Pochwalony Jezus Chrystus. Stajemy dzisiaj razem z Matką Bożą, która prosi o Ducha Świętego dla nas, aby każdy z nas przyjął współpracę z Duchem Świętym całym sobą. Przyjdź, Duchu Święty. W Ewangelii dzisiaj oczywiście jest o zwiastowaniu. Lecz anioł rzekł do Maryi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. I w końcu Maryja mówi: fiat, zgadza się na wolę Bożą. W Ewangelii, którą słyszymy, w słowach, które zapowiada anioł, nie ma ostrzeżenia, że spotka cię krzyż. Jest droga powołania, droga, która wydaje się piękna, bo będzie z Bogiem. I jest piękna, ale jest i bardzo trudna. Dla Maryi ta droga jest wielkim cierpieniem. I to nie jest coś z gwiazdką, że Bóg nam pokazuje drogę, a potem okazuje się, że było parę przypisów małą czcionką i te małe przypisy to jest rzeź niewiniątek, to jest odrzucenie, to jest wcześne wdowieństwo, to jest krzyż z Jezusem. To, to nie tak. Droga, którą Pan Jezus nam pokazuje, każdemu z nas, to jest droga, w której mówi, że będzie krzyż. Ale mówi też, że jest miłością. Mówi, że się troszczy. Mówi, że jest dobrym Bogiem, że pokazuje i będzie z nami szedł razem, ale nie obiecuje łatwej drogi. Im coś w naszym życiu jest bardziej wyjątkowe, niespotykane, rzadkie, to na takie szczyty wchodzi się bardzo trudno. Droga jest dziewicza, droga jest zupełnie nowa, niezbadana. Jest więcej niebezpieczeństw, więcej ryzyka, więcej potrzeba przygotowania i więcej trudu, a czasem i wypadków. Tak jest w życiu Maryi, tak jest w naszym życiu. Dzisiaj bardzo zapraszam, żebyśmy odnowili nasze fiat, żebyśmy na naszą drogę, na nasze powołanie, na relacje, które mamy, na wspólnoty, w których jesteśmy, żebyśmy powiedzieli na nowo razem z Matką Bożą: tak, z Tobą, Boże, z Twoją pomocą, chcę iść dalej, chcę, żebyś mnie prowadził. To maryjne fiat i w szkole Maryi, pod krzyżem ponowione fiat, przyjęcie na nowo, że to jest mój syn, to jest, jestem matką dla ludzi, to realizacja dalej pod krzyżem powołania, to jest droga, do której nas Bóg zaprasza. I zachęcam, żebyśmy z Maryją dzisiaj powiedzieli na nowo: moje fiat, Twoje fiat, chcę iść drogą trudną, Tą, którą mam, tą, którą jest moje życie i chcę iść w wierności Panu Jezusowi, w wierności Duchowi Świętemu. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam, żeby pomodlić się tym teledyskiem razem z Matką Bożą, żeby dzisiaj pozwolić jej wypełniać nasze serce. Mamy też z boku litanię loretańską. Może to jest dobry moment, żeby się nią pomodlić w tej pięknej melodii i zawołać o obecność Matki Bożej w nas. Do zobaczenia.